Cicho. Wow, no proszę. Hej. Daj mi to. O, proszę. Idź po piłkę. No dalej. Nie bój się. Auć! Co to? Znalazłeś to? Brr. Co? No dalej. Uch, idę już. Krew! Potrzebuję lustra. Co jest? No weź! Dobrze, spokojnie. Nie ma mowy. Zgadza się. O, naprawdę? Jestem wampirem, czyli istotą, która żyje nocą i pragnie krwi. Dlatego bycie wampirem jest super. Mogę nie spać i bawić się całą noc. Kochanie, czas do szkoły. Wampiry nie potrzebują szkoły. O nie! Tak lepiej. Żadnego słońca. Fajnie. Moje kły mnie zdradzą. Uśmiechaj się ustami. Tylko bycie wampirem jest trudne Prawda? Jamie? Chodźmy razem. Fuj. Fuj. Nie jest ci gorąco? Co z tobą nie tak? No właśnie. Wiesz, tak naprawdę, szczerze mówiąc, naprawdę się nad tym zastanawiam. Trochę chory. Biedactwo. Możemy? Znasz odpowiedź? Nie, no cóż. I? Chcesz ściągać? Tak. Spróbujmy. No cóż. No cóż. Co? To się nie dzieje naprawdę. Uff. Gotowe. Co? Jak? Podchwytliwe? Czasami nawet bardzo podejrzane. Gdzie jest jedzenie? Nie jestem głodny? Jesteś taki chudy? Tam. O nie! Pewnie zepsute. Podejrzane. Chcesz trochę? Nie. Co? Nie, dzięki. Co? Podejrzane. O proszę. Fuj. Do widzenia. O proszę. On nie jest człowiekiem. On jest wampirem. Zamienia się w nietoperza i jest bardzo silny. Co robisz? Nic? Nic? Dlaczego masz na sobie szalik? Jestem chory. Mówiłem ci. Srebro babci. O, nie masz nic przeciwko? Dobra. Ach. O, a! Tak, wampiry boją się srebra.
Nie jestem, jestem wampirem. Co?
O nie!
Jestem dobrym. No dalej, ludzie.
Tak, spoko. No bo wiesz, nikt.
Co? Znajdziemy inne miejsce. Nawet o tym nie myśl. Naprawdę bardzo cię proszę. Błagam. Co takiego? O człowieku. Ach. Dobrze ci tak. Ach, ach, ach. No weź, muszę im pomóc. Zapamiętaj to. Tak? Co on kombinuje? Hmm? Potrzebujemy odpowiedzi. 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 Wow. Ha, oszustwo. Przynajmniej powiedz dziękuję. Co się stało? Skończyliśmy. Dobrze, wybaczysz nam, proszę. Naprawdę, bardzo proszę cię.
Oczywiście, przyjaciele. Możesz być wampirem, ale jesteś dobrym przyjacielem.
Co? Hej! Hej, dołącz do nas.
Fuj.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Tak. Ojej, no to do dzieła.
Znowu?
Gdzie on jest? Znalazłem. Coś się zmieniło.
Co?
Twoje kły zniknęły. Nie! Ha, Jamie, nawet wampirem nie potrafisz być porządnie.